Siemanko, dzień dobry. Wtoreczek mamy, siódmą rano. Jadę do Morrisona, do Portsmouth. Zrobić, zrobić, zrobić. <laughs> Odebrać y, przesyłki, zakupy i rozwozić ludziom. W Morrisonie mam dzisiaj dwa sloty. Jeden dwie godziny, drugi półtorej godziny i trzeci później mam w Fareham. Także, także i to jest i koło wtedy trzynastej, czternastej kończę ten trzeci slot, także liczę, że coś po południu jeszcze wpadnie i, i coś się powozi. Także dzisiaj cały dzień w Amazonie. No i jestem na miejscu. Mm. Dojechałem tak na styki, na siódma dwadzieścia dziewięć jest, a na siódmą trzydzieści miałem. Ale ze względu na to, że tu obok jest port i ludzie płyną do Isle of Wight. No i był delikatny korek i dlatego Dlatego, dlatego tak na styki, tak to bym był już tu gdzieś dwadzieścia po, ale troszeczkę koreczek był do wjazdu do portu, no ja też musiałem stać, bo to jest obok podjazd do Morrisona, nie? Także zobaczymy, na razie czekam na trasę, jeszcze nie ma trasy wyznaczonej, nie wiem ile punktów, ile towaru, nie wiem nic. Jedna wielka nie wiadomo. No tak to wygląda, popatrzcie się, pełen koszyk, kurwa. Masakra, nie? Ile tych rzeczy. No zobaczymy, czy da się to zrobić dwie godziny, bo do Southampton jadę, no. Pożyjemy, zobaczymy. Załadowane. Nawet nie jest tak najgorzej. W koszyku to tak wyglądało tragicznie, no bo ten. Ale jeśli chodzi o bagażnik, no to... To co? To nie jest tak najgorzej. Eee... No i jadę do Southampton, także trzeba się zwijać. No ten odbiór szedł troszeczkę tak niezbyt, bo musiałem rozkminić co i jak, bo tu inne naklejki są w ogóle inaczej opisane. Nie ma adresów, nie ma adresów na naklejkach, tylko trzeba szukać po kodzie Q R albo po czterocyfrowym, nie? Jak, jak chce się, jak chce się co odnaleźć tam mniej więcej paczki, nie? No, także zapakowane, uwijam się, muszę się uwijać, bo lecę do Southampton z tym. No i na dziesiątą mam kolejny slocik, nie? Tutaj do Portsmouth się muszę wrócić, także dzisiaj mil troszeczkę będzie zrobione, no ciekawe jak to wyjdzie, ciekawe. Ale tymczasem lecimy, nie? Oby korków nie było. Ósma rano. Zobaczcie. No tak, skończyłem właśnie ten pierwszy slot. Zrobione mam trzydzieści pięć mil, a jest dziewiąta trzydzieści, czyli tak jak <clears throat> aplikacja pokazywała dwie godziny. No i teraz lecę do Portsmouth na dziesiątą. Mam pół godziny, żeby dojechać. Ojej. Pół godziny, żeby dojechać. I ten. I niestety słabo z czasem, nie? Bardzo słabo z czasem, bo mam Pół godziny, a mil trochę jest, no. Może tak na styki zdążę, a jak nie, to będzie, że za późno i zobaczymy, co będzie. Tymczasem jadę. No i słuchajcie, sytuacja taka, że półtorej godziny się wystałem pod Morrisonem. E, moja trasa się nie odbyła, a dwadzieścia dwa pięćdziesiąt wpadło do, że tak powiem, zarobków. Także to się opłacało, nie? Za siedzenie. piętnaście funtów na godzinę płacą. To, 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 to mi graj. Dobra, teraz jadę do Fareham. Do Fareham na dwunastą trzydzieści, czyli godzinkę mam, a po drodze wstąpię do Sainsbury'ego, a dokładnie do Argosa, bo wczoraj odbieram mikrofalę, tylko że zamówiłem srebrną, a potrzebuję czarną. Tymczasem. O, powiem wam, że jestem zakręcony. Zakręcony. Pojechałem oddać mikrofalę i z myślą, że sobie od razu odbiorę. Tam sobie zamówiłem właściwy kolor. Ale nie popatrzyłem, że tam dopiero będzie gotowe o czwartej, czyli o szesnastej, nie? A mamy e, dwunastą. Jestem, jestem. Powiem tak, trzynasta czterdzieści pięć, o dwunastej trzydzieści zaczynałem ostatniego slota. Jest trzynasta czterdzieści pięć, mam zrobione dziewięćdziesiąt mil. Eee, jestem po robocie, czyli zarobiłem dzisiaj, e, zrobiłem dziewięćdziesiąt mil, to jest sto pięćdziesiąt kilometrów. To jest koszt jakiś, yy, siedem i pół litra, to jest osiem funtów, koszt eksploatacji pojazdu dwa, to jest, to jest dziesięć funtów. Taki miałem wydatek, a przyszło mi, e, osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt, e, minus dziesięć to jest siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt i od siódmej trzydzieści jestem w pracy, jest trzynasta czterdzieści, to jest, e, sześć, no sześć, sześć i pół godziny liczmy, nie? Za siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt to wychodzi jakieś jedenaście funtów dzisiaj na godzinę wyszło, no. Także no, tak to się wszystko prezentuje. Mówię, dodatkowy zarobek jak najbardziej. Wyżyć też idzie z tego, ale to nie, nie, nie jest taka pieniądze. Nie warte tych, ta robota nie warta tych pieniędzy takich, żeby żyć z tego, nie? Tak całkowicie. Także chyba na dzisiaj koniec. Jak coś, to do następnego i z Panem Bogiem.